Witam Państwa serdecznie. Bób najczęściej wysiewamy wprost do gruntu. Nie jest on trudny w uprawie, więc często gości w wielu ogrodach. Ma wiele właściwości odżywczych, jest też ceniony ze względu na walory smakowe. Ja osobiście bardzo go lubię, ale był czas, że go nie wysiewałam. Moje dzieci kręciły nosami na jego widok. Kiedyś jednak znalazłam w internecie przepis na zupę bobową. Rodzina zakochała się w jej smaku i teraz bób to roślina, która obowiązkowo musi być zasiana. W gruncie siejemy ją jak najwcześniej się da. Jak tylko ziemia odmarznie i minie ryzyko dużych mrozów, możemy przystąpić do wysiewania. Czy jest zatem sens we wcześniejszym przygotowaniu rozsady? Ja uważam, że tak. Dlaczego? Po pierwsze, nie musimy czekać na odpowiednie warunki. Wczesny wysiew bobu wprost do gruntu jest uzależniony od pogody. Musimy czekać, aż odmarznie ziemia, aż stopnieje śnieg. Nawet gdy jest sprzyjająca pogoda, to nadmiar wody na ogrodzie może opóźnić pracę. Ja właśnie mam ogród na bardzo mokrym terenie. Są lata, gdzie mogę zacząć dopiero po 15 kwietnia. Lepiej dla bobu, gdy wysiejemy go jednak wcześniej. Ten rok jest nieco lepszy. Nie topię się wchodząc do ogrodu, więc jest szansa na wcześniejsze wysianie. Ale mimo tego uważam, że warto przygotować rozsadę. I właśnie drugim argumentem jest to, że przygotowując rozsadę bobu, przyspieszamy zbiór o 2-3 tygodnie. Są osoby, które wysiewają bób już w lutym. W tym roku jest taka pogoda, że rzeczywiście może się to udać. Ja należę jednak do osób lękliwych. Obawiam się, że jeszcze pogoda może sprawić nam psikusa. To prawda, bób nie boi się chłodu. Młode siewki wytrzymują -4, starsza rozsada -6. A co gdy przymrozi -8, -10? Nawet gdy rozsadę będziemy trzymać na świeżym powietrzu, to w chwilach takiego zagrożenia możemy przenieść ją do pomieszczeń. Poza tym każda roślina w cieple kiełkuje szybciej. Gdy ma ciepło, rośnie szybciej. Kolejna, trzecia korzyść z przygotowania rozsady bobu to to, że znacznie zmniejszamy jego podatność na atak mszyc. A co za tym idzie, bób rośnie zdrowiej. Rozsada dorasta wtedy, gdy mszyce nie mają dobrych warunków do rozwoju.
Ja rozsadę bobu przygotowuję w kubeczkach po jogurtach. Te małe są wystarczające. Na dnie robimy otwór. Nasiona siejemy pojedynczo na głębokość około 4 cm. Gdy pojemnik jest nieco większy, ma średnicę około 10 cm, no to możemy wtedy wsadzać po dwa nasionka. Nasiona bobu można przed wysianiem namoczyć tak od 6 do 12 godzin. <clears throat> Przyspieszy to kiełkowanie o kilka dni. Jest to dobry sposób, gdy wysiewamy z jakimś opóźnieniem. Okres produkcji rozsady trwa tak około 20-25 dni i musimy stale o nią dbać, systematycznie podlewać, gdyż bób nie lubi być przesuszony. Rozsadę bobu musimy przygotować w widnym miejscu. Jeśli mamy do dyspozycji jedynie mieszkanie, to na parapecie. Gdy mamy szklarnię albo jakiś inspekt, to idealne miejsce, gdyż bób nie potrzebuje wysokiej temperatury. A co zrobić, by rozsada nie była zbytnio wyciągnięta? Najlepiej by było nieco podrośnięte sadzonki przenieść do szklarni, tunelu, inspektu. W chłodzie i w bardzo dobrze doświetlonym miejscu rozsada na pewno nie będzie wybujała. No niestety, nie każdy z nas ma takie warunki. Ja na przykład nie mam jak na razie szklarni ani tym podobnych rzeczy, więc będę robić to tak. Póki bób nie wzejdzie, póki trochę nie podrośnie, będę trzymać w mieszkaniu. Później będę stopniowo wynosić na zewnątrz. Zacznę od godziny, dwóch. Czas będę codziennie wydłużać. Gdy się przyzwyczają, to je po prostu pozostawię na powietrzu. Stale będę też kontrolować pogodę. Gdy będą zapowiadać przymrozki powyżej 4 stopni, zabiorę do pomieszczenia. Kolejne pytanie to kiedy rozpocząć przygotowanie rozsady? Możemy zacząć już to robić od 15 lutego i tak aż do 15 marca. Później możemy już wysiewać do gruntu. No chyba że będą takie skrajne warunki pogodowe. Teraz to wiadomo, że z tą pogodą jest naprawdę różnie, chociaż w tym roku to bardziej nam doskwierają wiatry. No ale różnie to może jeszcze być. Ja wysieję do pojemników tak jedną paczkę nasion. Wybrałam odmianę Bizon, jest to wczesna odmiana. Jego okres wegetacji też jest nieco krótszy niż przy innych odmianach, a poza tym to jest nasza polska odmiana. I właśnie ją wysiewam.
Gotową rozsadę możemy zacząć wysadzać do gruntu pod koniec marca. Wcześniej pamiętajmy jednak o zahartowaniu rozsad. Każdą roślinę, którą trzymamy w domu, musimy przyzwyczaić do warunków na zewnątrz. Co to oznacza? To znaczy, że tak na 7-10 dni przed wysadzaniem rośliny do gruntu stopniowo wynosimy ją na dwór. Najpierw na kilka godzin, potem ten czas wydłużamy. Uważajmy w bardzo słoneczne dni, by nie poparzyć młodziutkich listków. Najlepiej na początku ustawić gdzieś w cieniu. Pamiętajmy, że do słońca też musimy przyzwyczaić stopniowo roślinkę. Tak jak mówiłam, nie przygotowuję dużych ilości rozsad. Z takiego jednego opakowania wyjdzie gdzieś około 20 sztuk. No, gdy przyjdzie odpowiedni moment, to po prostu w gruncie dosieję więcej. I tak zapewnię sobie, przedłużę sezon bobowy. <laughs> Tak jak już wspominałam, sadzimy na głębokość około 4 cm. Trochę uklepujemy. Gdzie trzeba, to dosypujemy ziemię. <clears throat> Jak będziemy podlewać, to trochę ziemię będzie nam wypłukiwać. No i teraz musimy pamiętać o podlaniu. I regularnie pilnujmy tego, dlatego że bób nie lubi przesuszonej ziemi. To musimy o tym pamiętać. Wiele przemawia za przygotowaniem rozsady bobu. Tych, którzy jeszcze nie wysiewali tak bobu, zachęcam do wypróbowania metody i życzę powodzenia w uprawach.